Cześć, to ja, Ewa Bieniak, dietetyczka kliniczna. Ostatnio coraz więcej osób sięga po odżywki białkowe. Ale czy sprawdzacie ich składy? Ja sprawdzam. I to, co w nich znalazłam, to między innymi guma arabska, aromaty, sukraloza, guma celulozowa, acesulfam K, sól, karboksymetyloceluloza, substancja przeciwzbrylająca, maltodekstryna oraz lecytyna sojowa lub słonecznikowa. Daleka jestem od straszenia Was dodatkami do żywności, bo oczywiście wszystkie zostały przebadane, zanim zostały dopuszczone na nasz europejski rynek. Natomiast nie bada się wpływu tych wszystkich dodatków razem wziętych na nasze zdrowie. I co innego, jeżeli mówimy o sporadycznym spożyciu, jeżeli raz na jakiś czas macie ochotę dodać sobie odżywkę białkową lub jakiś batonik białkowy lub cokolwiek innego, co zawiera te dodatki. Natomiast jeżeli wprowadzamy odżywkę białkową jako codzienny element jadłospisu, to wydaje mi się, że tutaj jest już kluczowe, żebyśmy zwrócili uwagę na to, co jest w jej składzie.